Filia numer dwa Miejskiej Biblioteki Publicznej ma nową siedzibę w budynku Centrum Kształcenia Praktycznego przy ulicy Kopernika. To już piąta przeprowadzka filii numer dwa Miejskiej Biblioteki Publicznej, która od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku udostępnia swoje zbiory czytelnikom.
No w tej chwili od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy zostaliśmy Biblioteką Miejską, to już trzecia. A biblioteka funkcjonuje od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Była początkowo biblioteką zakładową, taką związkową, później zakładową, później była biblioteką wojewódzką. W dwa tysiące, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przejęliśmy bibliotekę i była biblioteką wojewódzką. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego jest biblioteką miejską. dwadzieścia lat właściwie jest w naszych strukturach. No i zaczęła się ciągła zmiana lokalizacji biblioteki.
Przed tą siedzibą byliście gdzie?
Przed tą siedzibą byliśmy na Kopernika osiemnaście w gimnazjum numer dwa. Do gimnazjum numer dwa przeprowadziliśmy się równo trzy lata temu, dwudziestego siódmego września było uroczyste otwarcie filii bibliotecznej w gimnazjum numer dwa. Pod, na ulicy Jachowicza od dwa tysiące czwartego roku.
Wcześniej byliście? A jeszcze wcześniej?
A jeszcze wcześniej byliśmy w Tapimie i właśnie w Tapimy musieliśmy się wyprowadzać częściowo z pomieszczeń ze względów finansowych, także to powierzchnia nam się ograniczała bardzo szybko. No a później również z przyczyn finansowych musieliśmy uciekać z Tapimy i dostaliśmy budynek po szkole specjalnej przy ulicy Jachowicza.
Choć filia nie ma szczęścia do lokali, to ma za to wiernych czytelników, którzy niemalże każdego dnia odwiedzają bogato wyposażoną bibliotekę. Obecnie w jej posiadaniu jest ponad czterdzieści pięć tysięcy woluminów.
Tych czytelników mamy ponad tysiąc, to są czytelnicy dorośli i dzieci. No i są to czytelnicy nie tylko w tej chwili z tego osiedla, tylko mamy bardzo dużo stałych, wiernych czytelników z osiedla przy Wiśle, którzy systematycznie dalej nas odwiedzają i dalej mają sentyment do, właśnie do, do tego księgozbioru i do tej biblioteki. Co najbardziej czytają? No to jest przede wszystkim literatura piękna, są to powieści, są to aktualne książki, nowości, które wychodzą, także jesteśmy na bieżąco z nowościami, mamy dużo nowości, bo mamy około sześćset siedemset rocznie nowości, także tak dla dzieci, jak i dla młodzieży, jak i dla dorosłych, i mężczyzn, i kobiet.
Nowa siedziba filii bibliotecznej wymusiła pewną reorganizację. Niektóre książki, które od lat jedynie zajmowały miejsce na półkach, zostaną sprzedane w trakcie kiermaszu książkowego.
No po tym, co mieliśmy w, w poprzednim lokalu, czyli czterysta metrów kwadratowych, w tej chwili dysponujemy o połowę mniejszym lokalem. Musieliśmy się w jakiś sposób po prostu tutaj urządzić. Przede wszystkim zrobiliśmy gruntowną selekcję księgozbioru.
Wycofaliśmy z naszych zbiorów około trzech tysięcy książek. Są to książki, które przejęliśmy jeszcze od biblioteki zakładowej Siarkopolu, które mieściły się na regałach. Po prostu każdy bibliotekarz z trudem rozstaje się z książką, dlatego one po prostu funkcjonowały w bibliotece, ale od kilku ostatnich lat w ogóle nie były wypożyczane. Te książki wyselekcjonowane będziemy sprzedawać we wtorek i w środę na kiermaszu taniej książki.
W uroczystości otwarcia nowej siedziby filii numer dwa Miejskiej Biblioteki Publicznej wzięli udział przedstawiciele władz miasta, którzy czynnie włączyli się w pomoc przy organizacji placówki. Od poniedziałku dwudziestego szóstego sierpnia biblioteka rozpoczyna udostępnianie swoich zbiorów dla czytelników. Otwarta będzie pięć dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku w godzinach od dziesiątej do osiemnastej.